Kochani, kolejna seria Blani. Robienie sesji. In, tym razem w innej kreacji. Kochani, mam pytanko, bo na jednym filmiku już też nagrywam. Czy nadaje się na fotografa, bo to jest takie moje mała modeleczka. Modeleczka. Bo nie wiem właśnie, czy się nadaje, czy nie. No niestety balon już straci żywotność całkowitą. Tak! Takie krzyczki nie mamo. No. Więc kochani, wyczekujcie ciąg dalszy mojego filmu. Kochani, no i ostatnia propozycja w kolejnej kreacji Blani. Blani bluzi, Blani. I kochani, ostatnia stylizacja, bo Blania już tutaj pędzlowała balony, wyciągnęła. Nie, Blania. Balonik już to straci życie. Było fajnie, nie? Były fajne pojemniki, znaczy pudełka z napisem rok właśnie Blania. Kochani, mam nadzieję, że taki vlog wam się podoba. A zobaczcie, co zrobiła Blania. <laughs> Stara zawaliła. No tak. No ma takie nerwy na te pudła już. No więc nie, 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 mamo. No. Też chodzimy na takie spotkanie mamy z dziećmi, nie wiem, czy mówiłam. I tam właśnie były, że Blania miała ostatnie urodzinki. To wam zaraz pokażę. Jesteśmy, kochani, wróciliśmy. A Blania tu właśnie taki mały prezencik dostała z grupy mam z dziećmi. A zawsze jak tam dziecko jakieś ma urodziny, zawsze dostaję prezencik. Nie, Blania, no. Taką książeczkę dostała, wiersze z dziećmi.
Co ja tutaj mam? Piloty. Trzeba chować przed Blaniem i statyw. O, i co jeszcze? Oj, coś mi właśnie podkaszluje, ale już mamy lekarstwo i jest dobrze, nie Blania? No, super. No. I tutaj kolejny prezent. Taka śliczna skarbonka. No, z napisem na spełnienie Blanki. Na spełnienie marzeń Blanki. Proszę książeczkę. Oj. A. Na spełnienie marzeń Blanki. Skarbonka. No i też tam Mikołajek chodził. Nie, Blania. Takie dwie rybki dostała od Mikołaja. Proszę. <laughs> A ja już wiem, co ty dorwałaś. I takie dwie zawieszki. A te zawieszki, proszę trzymaj. Ja wiem, co tu skarbie widzisz. Taka. Choineczkę i świeczulka. No, ja wiem, co tam widzisz, kochanie. Ja wiem, co zrobimy z tymi dwiema zawieszkami. Na, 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 na. Tutaj powiesimy, nie, skarbie? Daj. Nie, nie dasz mamie? Dobrze, to nie. No. A gdzie mamy tę zawieszkę? Gdzie ją masz, skarbie? No. O. No. I elegancko. Nie bójcie się, kochani, ja robię waszym Blanie. Inhalacje, leki mamy już dostane. Tak, dostałyśmy. Ja wiem, co widzisz, skarbie. Mikrofon. Kochani, nie martwcie się. Ja właśnie robi, przerobiliśmy inhalację, nie? Daliśmy lekarstwo ci, nie? Na kaszelek, na katarek, tak? Żeby było ok. Jeszcze nie ma opaski, nie? No. A opaski właśnie, kochani, ja tylko zakładam do zdjęć. Nic więcej. Tak jak ktoś napisał mi na TikToku, po co zakładasz dziecku opaski, jak ono jest w domu? Tylko do zdjęć je zakładam. Nic więcej. Nie, kochani, niektórzy naprawdę mają jakiegoś hopla na tym TikToku na mnie. O, nie wiem, czemu takie okropne komentarze mi dają. Wejdźcie sobie sami i zobaczcie. No już się, oj, usunęłam. Teraz już, oj, i tak już mniej kaszle. Bo wcześniej miała taki suchy kaszel, teraz się odrywa. O. <laughs> Jaka radość, nauczyłam się piszczeć tym. No. Tak, już masz dwie rybki, nie? Nie starczy piszczeć tym. <laughs> O, kochani. Dokładnie. No wczoraj też byliśmy na sesji zdjęciowej roczkowej. A, co tam mama ma? Na sesji roczkowej. Też była niesamowita piękna była i była super. Więc też nagrałam kilka przybitek. Więc kochani, też zostaniecie przybitki, no będzie na tym filmie. Więc kochani, wyczekujcie mojego filmu. Będzie też ubieranie choinki, bo w tym miejscu właśnie teraz, w tym miejscu jest teraz puste. Te pudełka będą schowane, bo na razie jest, bo na razie w tym miejscu stoi choinka taka mała. A niebawem powstanie taka duża choinka. O, będzie to ta większa, jak rok temu miałam. Tak, kochanie. No, jeszcze pokażę kilka nowych zawieszek na choinkę kupiłam. No. No. O. Tak. Takiego w saniach. Renifera to dziesięć złotych. Takie dwie myszki. No i pamiętam, ile kosztowały. I Piesio! To moja mama ma labradora, ale białego. Też kupiłam dla mojej mamy. Żeby miała powieszonego pieska na choince. No i też tą bluzę, kochani, kupiłam sobie w Pepco. No, też jest fajna, taka oversize'owa. Oj! Oj! No. Aj, aj, aj. Chrupek był, nie? Taki niedobry. Oj, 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 oj. Ostatnio właśnie, jak ona weszła w ten rok, to ona nic nie chce jeść takiego. Ani chrupków, ani biszkopcików. Odkąd ma te ząbki. Bo wcześniej właśnie jadła, a teraz właśnie nie chce. Nie wiem, co się z tym moim dzieckiem dzieje. No. Kochani, czy wasze dzieci też się zmieniają? Jak wchodzą do pierwszej rodziny? No i kochani, dajcie mi znać, czy nadaje się do takiego fotografa, czy ładne zdjęcia robię. Oj. Tak? Co to za mina? Co to za mina? Od chłopka była mina? Od chłopka. No. No, ta skarbonka jest piękna. Ona jest szklana, ale muszę ją na razie schować, bo wiadomo, no, Blanka lubi niektóre rzeczy porobić. No i ją schowię, żeby, wiadomo, była na później, bo mam jedną skarbonkę na parapecie, więc tam zawsze ktoś jakiś grosz wrzuci. Nie, Blania? Tak, twoja rybeczka. Teraz będziesz miała dwie rybki, nie?
Więc kochani, później wam wkleję przebitki wasze było na sesji. Kochani, wyczekujcie ciąg dalszy filmu, tak. No. Ale radość, nie? Rybki są. Tak. Więc kochani, mam nadzieję, że taki vlog wam luźno się podobał. Przedświąteczny, jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie nasz kanał, nie? Blania, Blania, Blaniusia, moja księżniczka, patrz, patrz. Wyczekujcie na ciąg dalszego filmu. No i do zobaczenia, kochani, na naszym kanale. Zasubskrybujcie nasz kanał, no i buziaki, pa, pa! Mua. Pa, pa, Blania, pa, pa! No to nie pa, mua. Pa, pa, buziaki! Kochani, jesteśmy przy tej choince, bo będziemy ją podlewać. Tak, mam ją w misce, bo ogólnie to jest taka mini choinka. No, poczekaj, Blania. Chodź, chodź, tu mam szklankę z wodą. Zobacz. No, chodź. No, zobacz. I tu. Psik. No, i wlaliśmy. Będziemy podlewać, nie? A słuchaj, taka duża. No, daj szklaneczkę. Kochani, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki, mua. Buziaki, pa, pa. Buziaki, pa, pa. Buziaki, pa, pa. Buziaki, pa, pa. Merry Christmas, nie? Wyczekujemy do świąt. No pięknie, moje słoneczko. Ile nam zostało dni do świąt, kochani? Ile? O, już dzisiaj mamy dwudziestego grudnia.
Niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. I jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech jej gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie zje tortu, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie zaśpiewa, niech pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Hej!
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Hej!
Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Tak to?
Buziaki, pa, Blanka, pa, pa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochani, zasubskrybujcie nasz kanał. Buziaki, pa. Blanka, pa, pa, robimy. Pa, pa. Przed chwilą robiłaś, nie? No. Buziaki, mua, mua, pa, pa. Jeszcze muzyczkę na koniec, nie? No. Pa, pa, buziaki. Pa, pa, buziaki. Pa, pa, buziaki. No, jeszcze raz muzyczkę. Nice. Jak pananina. Dzień. Kochani, buziaki, do zobaczenia! Mua, buziaki, papa! Blania, papa! Papa! No, papa!